W wywiadzie dla gazeta kropka p l Wojciech Mann podzielił się swoimi spostrzeżeniami na temat wygranej Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich oraz podejścia politycznego Amerykanów do Polski. Mann przyznał, że mimo pewnej znajomości Stanów Zjednoczonych, Trump jest dla niego dziką kartą i trudno mu ocenić jego kolejne kroki. Wojciech Mann powiedział, że dla wielu Europejczyków wybuch wojny w Ukrainie był momentem przebudzenia i zrozumienia, że świat wcale nie żyje w pokoju. Jednocześnie zaznaczył, że właśnie z uwagi na te wydarzenia, trudno mówić, że porobiło się dopiero po wygranej Trumpa. Porobiło się, gdy rozpoczęła się specjalna operacja wojskowa w Ukrainie, bo to było naruszenie przeświadczenia, że nasz świat się uspokoił, dodał. Dziennikarz wyliczył, że w Stanach Zjednoczonych był ok. dziesięć razy, a najdłuższy pobyt trwał kilka miesięcy. Spytany o podejście Amerykanów do Polski, Mann mówi, próbuję sobie racjonalnie wmawiać, że gdyby doszło do grubego tąpnięcia, to te natowskie zobowiązania by coś dały, ale też nie jestem taki święcie przekonany, że ruszyliby z odsieczą, gdyby akurat Polska była zagrożona. Czy Trump w ogóle zwróci na nas uwagę? Bo co innego retoryka, a co innego praktyka. A jeszcze jak on ma na głowie te wszystkie Teherany i Izrael, i jeszcze Chińczyków i innych. A Polska to jest taki pyłek na tym wielkim tle. Trump bardzo kocha Polaków i ja to rozumiem.